Siemanko, chciałem wam pokazać, jak mam rozwiązane poidło, żeby mi nie zamarzało w zimie. Tutaj jest doprowadzenie wody zaizolowane izolacją. cztery centymetry ścianki jest wełniana. Tu jest rura zakopana. W środku jest kabel grzewczy podłączony tutaj do gniazdka. Tutaj w środku, jak patrzyłem, termometr mi się zepsuł, ale pokazywało nawet około czterdziestu stopni. Fuks, odejdź, bo nagrywam. Teraz wam pokażę, jak mam poidło, bo ja mam poidło pływakowe, żeby mi nie zamarzało. Pójdę wam z drugiej strony, pokażę, jak mam to rozwiązane. No i dobra, idziemy. Tutaj moje wielkie stado. Produkcja obornika pod grządki. Nie wypuszczam ich w zimie, jest zastawione. No a tutaj jest poidło pływakowe. Ono ma pojemność jakieś siedem litrów. I tutaj normalnie jest w środku. Tam pod spodem nie widać. Zwykła grzałka jak do akwarium, stuwatowa. Poidło jest uziemione, także nic się nie stanie. W razie czego. Było minus piętnaście, siedemnaście i była cieplutka woda na trzy krowy. Także jest ok. Mówię, to mnie kosztowało, ja wiem. W sumie aby grzałkę kupiłem, bo resztę ja pracuję na budowie, także wiecie, jak to jest. Tutaj znajomy elektryk dał kawałek kabla. A, no i izolację, czyli stówę mnie to wyniosło. A tak reszta sprawdza się na razie. Zobaczymy, jak będą większe mrozy po minus dwadzieścia, po minus dwadzieścia pięć. Ale myślę, że też powinno być ok. No, także tak, na razie.